Mamy też tutaj e, recyrkulator i tu jest jakiś drugi kabel. Ten wygląda jak kabel do czujnika lub do jakiegoś sterownika. Albo nie, to jest dobra, bo to coś tu jest. Te kable są tutaj zmostkowane. Nie, zaraz, moment. To jest tak, że ten kabel... Są jakby... Zaraz, są jakby dwa czujniki, dobra. To ten czujnik idzie tędy, tutaj, tu, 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 tu. Tu się coś tu robi i wraca do góry. Do tego drugiego. Czyli stąd idzie tędy tu, tu wraca i tu jest. A ten czarny, o którym mówiliśmy pierwszy, wraca do rekuperatora. Tu jest ten czujnik. Czyli mamy jakby, jest czujnik rury, idzie do rekuperacji, a ten czujnik idzie tu. Tak to wygląda.